Cześć, Piotrek z tej strony. Kolejne wideo z x-KOM Clash i jesteśmy na stanowisku Intela, aby zobaczyć Intel NUC Skull Canyon. Jest to bardzo szybki i mały PC. Zapraszam. Zacznijmy może od pokrywy. Z lewej strony są wzory heksagonalne, natomiast z prawej jest czaszka. Znajduje się ona również na innych produktach Intela skierowanych dla graczy. Chwila, taki mały komputerek do grania, coś jest nie tak. Zaraz do tego dojdę. Jeśli chodzi o te pokrywy jeszcze, są one wymienialne i możemy samemu wydrukować takie na drukarce 3D, gdyż plany są ogólnie dostępne. Przejdźmy teraz do przedniego panelu obudowy. Mamy tutaj włącznik, idąc od lewej, następnie czytnik kart pamięci SD pełnowymiarowych, dwa porty USB, z czego jeden obsługuje ładowanie przy wyłączonej maszynie. Następnie mamy audio 3,5 mm oraz czujnik podczerwieni. Obracając jednostkę o 180 stopni, mamy panel tylny. Od prawej idąc mamy pełnowymiarowy port HDMI, Thunderbolt 3 dostarczany przez USB-C, umożliwiający podłączenie zewnętrznych kart graficznych, co jest jednym ze sposobów na wykorzystanie tego komputera do grania. Dalej mamy mini DisplayPort, dwa porty USB 3.0, port ethernetowy gigabitowy. Dalej mamy dość użyteczne złącza, a mianowicie port audio 3,5 mm, ale są zintegrowane również z optycznym, więc jeśli macie takie głośniki, możecie też z takich skorzystać. Na samym końcu mamy podłączenie do zasilacza sieciowego, który niestety jest zewnętrzny. Na samym końcu jednostki z tyłu jest mała kratownica i jest ona małą kontrowersją. Intel chciał zbudować bardzo potężną maszynę, która będzie równocześnie bardzo mała i kompromisem okazała się głośność. Żeby zmieścić komputer do tak małej obudowy, nie było zbyt dużo miejsca na potężny układ chłodzenia, więc wentylator w środku, żeby utrzymać temperaturę w ryzach, musi obracać się naprawdę bardzo szybko. Mówiąc o mocy obliczeniowej, której jest naprawdę sporo w środku, mamy tutaj czterordzeniowy procesor Intela z hyperthreadingiem, co nam daje 8 wątków, 6770HQ, jest to model oczywiście z serii i7 z rodziny Skylake. Ma on budżet energetyczny 45 W, ale pomimo tego osiąga zegary 2,6 GHz z turbo maksymalnym 3,5 GHz. Dodatkowo jest zintegrowany z bardzo mocną, najmocniejszą w tym momencie integrą Intela Iris Pro. Więc oznacza to mniej więcej tyle, że przy mniej wymagających grach właściwie nie potrzebujemy podłączać żadnej zewnętrznej karty graficznej, aby naprawdę korzystać z tego komputera do grania. Jeśli chodzi o kolejne podzespoły, które są w środku, nie ma ich za dużo. O co chodzi? Mianowicie RAM i dyski SSD montujemy sami. W przypadku RAMu są to dwa sloty SODIMM obsługujące maksymalnie 32 GB RAMu, DDR4 oczywiście, oraz na dyski SSD mamy dwa złącza M2 obsługujące maksymalne długości do 80 mm i wspierające protokół PCI Express oczywiście z NVMe. Tak więc możemy tutaj wrzucić na przykład bardzo szybkie Samsungi 950 Pro. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Jeśli Ci się nie spodobało, daj łapkę w dół i napisz, dlaczego tak się stało. Jeśli jednak spodobało Ci się, daj łapkę w górę, udostępnij ten odcinek znajomym i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominąć kolejnych mocno technicznych materiałów z x-KOM Clash jeszcze przez następną chwilę. Jeśli masz jakiś pomysł, co można usprawnić na przykład w takim NUC-u, Zdecydowanie daj mi znać w komentarzach poniżej. Jeśli chcesz coś nie na temat pogadać, to zapraszam na Twittera. Ja jestem tam jako Ferrelo przez 2L na końcu, Sławek jako Slawlo. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.